Dzień dobry, nazywam się Artur Gołąb, jestem kierownikiem Spedycji Krajowej w Częstochowie. Oddział funkcjonuje od roku, dokładnie dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyjechał stąd pierwszy transport drobnicowy. Magazyn to tysiąc dziewięćset metrów kwadratowych powierzchni. Mamy dodatkowo dwieście pięćdziesiąt metrów powierzchni biurowych. Ma-, na magazynie mamy osiem doków, betonową rampę oraz pięć bram. E, dysponujemy również, e, miejscem uznanym na około szesnaście miejsc paletowych. Magazyn znajduje się w strefie, e, przemysłowej w Częstochowie przy drogach krajowych dziewięćdziesiąt jeden i niedaleko autostrady A jeden. Rejon, który obsługujemy, to rejon Częstochowy i okolic, rejon Kłobucka, Wieluń, Działoszyn i Radomska. Obsługujemy s-, rejon samochodami typu Solo od dwunastu do osiemnastu D M C oraz naczepami, e, Cityliner. Są to naczepy, e, dwudziestosiedmiopaletowe z windą. Zapraszamy Państwa do kontaktu oraz na naszą stronę internetową.